Witam was serdecznie, Cooperator z tej strony w kolejnym odcinku z serii Sine Mora. Cóż, dokończę palenie i wgramy. Gramy sobie. Play game, story, continue game. Próbowałem kiedyś to nagrać. Bodajże już trzeci raz. Nie ze względu na lamienie, tylko ze względu na ogólnie technikalia.
Múlt és jövendő.
Ten język jest ładny, ale kuźwa nie kojarzę nic. Lecimy sobie teraz.
Itt Durak. Minimális a légvédelem.
Dobra, nie będę nic przewijał zupełnie.
Másodperceken belül megkezdem a behatolást.
Teraz mam nadzieję, że będzie dźwięk. Okej, ludzie, no ile razy się można męczyć z tym, że wszystko się pierniczy.
Vettem, Durak. A kaput elméletileg a lövegek kiiktatásával.
Köszönöm, Inter. Első töltet kint.
Strzelamy do wszystkiego, co się rusza. Znaczy my się ruszamy, pad mi wibruje jak oszalały. Nie mam zamiaru obrywać. Nie teraz. Dobra. Jezu, nie teraz. Ach, te wibracje w padzie. Mam tylko taką ukrytą nadzieję. Dobra. Będę używał tego non-stop teraz. Te lasery mnie dobijają. Mamy bardzo mało czasu, a... Jeszcze raz. Nic z tego widzę. Strzelamy. Ile damy radę? Nie, dobra. To sobie zostawię na wszelki wypadek. Ten laserek, ten laserek, punkciki. Nic mi to nie da. Zaraz mi spadnie czas, to będzie koniec naszej przygody z grą. Miało wyglądać zupełnie inaczej. 9 sekund. Małe prawdopodobieństwo, że to zrobię w tym momencie. Laserki, laserki, laserki. Wszystko chce mnie zabić. No to jest... Jak w życiu, jak w życiu. Fuck. Ostatnie sekundy. Oczywiście, że chcę. No, będą się pytać jak głupi. Spadaj, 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 spadaj. Z tobą jeszcze się uporam. Jak najszybciej, żeby nie było. Aaaa! Kolejne sekundy uciekają. Boże! 7 kredytów, a jeszcze przede mną masakra. Gra, gra. Zostały laserki, z tym to się już powinienem uporać.
Ha, ciap. Ciap. Dobra, dawaj to. To też. Tu już nie dostanę nic z tego. Już nie mam tych moich bajerków. Ale silniejszy, szybszy strzał bodajże. Dawaj to, dawaj to. No i co, arcade'ówka. Jak arcade'ówka, no to te power upki dają dużo, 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 dużo. Jakiś repair. Nie chcą mnie puścić. No. Rozpieprzymy ich szybciutko. Tym razem nie powinno być większego problemu. 5 sekund dodatkowego czasu. A, oddawaj to. To też mi oddaj. Zanim mnie popsujecie już na amen. O, mam shielda w końcu. Myk, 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 myk. Dawaj to! Dawaj to! Ale się z tym pieprzę. Kolejne czasóweczki. Za niedługo powinien być koniec rundy. Powinienem wyrobić się. Okej. Straciliśmy parę kredytów.
Átjutottam a biztonsági rendszeren, bent vagyok a telepen.
To będzie ciężka jazda.
Kitűnő.
Hamarosan egy elágazáshoz érsz, ahol a nyersanyagszállító útvonalát kövesd.
I w tym momencie mamy do czynienia z, nie wiem, tunelem zagłady, powiedzmy sobie szczerze.
Az anyagban kell elbújnod.
A nyersanyaglöketekkel repüljek?
Sonic został jeden.
Igen, csak óvatosan és gyorsan!
Jeżeli napotkamy na te laserki... O Boże. Fuck, i właśnie w tym rzecz. Wyjdziemy poza obszar, giniemy automatycznie. A kredytów jak na lekarstwo. W którą stronę? Tą. Dobra, ten mój speedzik jest. Uważajmy, ile się da. Bądźmy w tym jak najdłużej. I teraz ostatki. Nie wychylić się za bardzo w tym, bo to się skończy źle, a czuję to w kościach. Dobra, coś tam pozasadzali. Wylatujemy stąd. I koniec. Uff.
Driád, átjutottam.
Nawet nie wiecie, ile się razy z tym męczyłem.
Harmadik, negyedik és ötödik töltet kint.
Ale nie z nim. Z nim to będzie mniej. Selector Spider. A co?
A pokolba!
Ktoś tam mi znowu pisze i po co? Miej tu Facebooka włączonego, jak nagrywasz, no. Dobra, będziecie słychać pewnie plumkanie. Zobaczcie. Będzie tutaj mi maltretowało coś. Zepsuj to i to jak najszybciej. Odwal się! I weź tu się uporaj z takim dziadem. Kolejne sekundki. Ajajajajaj. Gdzie ty się mi tu bierzesz? Gdzie? Gdzie? Rozwal mu ten głupi kaczy łeb. Już! Co tu jeszcze do zepsucia mi zostało? Mykaj go. Powinno się udać. Kolego. Zgin, przepadnij. Jeszcze oberwałem na sam koniec, no. Dobra, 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 dobra. 10 sekund. Ciekawe, czy to się coś... Zostaw mnie! 4. Uda się? Wątpię. O, a jednak. <laughs> Hehe. Nie było tragedii. Pajączki. Malutkie. Mykamy. Może jakiś bonusik? Nie chcę się z wami bawić, no. Hurra! I to wcale nie był boss. Stitch. Gara. Subweapon. Cluster bomb. Gdzie my to będziemy i czym? A, robocik. Pamiętam, że tutaj ostatnio przy zmianie detali wypieprzyło mnie. Mój błąd.
Jól van, mindjárt ott vagy, igen.
Flemingi.
Hát akkor lássuk mi.
O. Cóż to tak się z... A, to tylko taki strzał ma być powolny. Rozumiem. Chyba że mi tak klatki miały spaść. Niemożliwe.
Ha, ha, ha. Tego się nie spodziewałem. 30 na sekundę i ma jakieś hale. No nic. Mi wygodniej. I to bardzo. Mam czas na reakcję. Spowalniacz taki potężny. Dawaj to. Bomby dźwiękowe? Bynajmniej. Nie strzelaj we mnie, po co ci to? Jest 30 klatek, jest 30 klatek. Powinno być ok. Wystarczająca ilość miejsc, wystarczająca ilość miejsca na dysku. Żeby nie było jakichś większych komplikacji. Gdzie strzelasz? Jezu, to się zrobiło, nie wiem. <laughs> Ha, ha, ha. Ciekawe, czy będzie widoczne to. Takiego spowalniacza dawno nie miałem. Coś się zbugowało i tyle. A poprzednio było w porządku. A, fajnie, ja nie mam spowalniacza w ogóle. Mykaj. Fajny bug po mojej stronie, no. Tego jeszcze nie było. Coś nas chce zabić? O kurde. Matko, zostaw to. Co nas goni? Na pewno coś z tyłu jest. Odczep się. Wow. Oddawaj to i spadaj. Chryste, co za upierdliwiec. Zróbmy tak. Nie mam tego. Bu. Oddawaj. Co mam z tym fantem zrobić? Szlag by go. Ani się nie odwróca, nic. Buldożer rąbany.
Weź tu się uporaj z tym. Continue. Jeszcze raz? Bez takich. Ja się popłaczę. Dobra, przyspieszamy to. Psujemy, psujemy, psujemy. A bombki zostawię na wszelki wypadek na sam koniec. Time. Mordować. Możliwe, miałem 140 giga, żeby to nagrać. Dobra, niech się buguje, jak tylko się da radę. Zostaw, nie twoje, nie morduj. Subweapon. Zostaw, zostaw, nie przejmuj się mną. Po prostu zgiń, przepadnij. Hoppa. Shield. To dobrze. Nic mnie chyba nie zabije po drodze. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Dostanę coś fajnego? Teraz jeszcze silniejsze. Klasa. Gin. No, teraz to rozumiem. Ech, znowu z powrotem wracamy do prędkości. Dlaczego tak jest? Może już tak powinno być. <laughs> Wyczyszczę ten dysk i będzie ok. O matko. Dobra, gonimy tak. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Hop. Wow. Widzę, że to nie ma za bardzo sensu. Będziemy gonić jak ten oszalałeś. No to tak się będziemy bawić chyba. Nie ma innej możliwości. Hop, na dół.
Zostaw. Zawróć, zastrzel to coś. Już przynajmniej nie jedzie za mną. Wow! Aleś ty jest fajny. Heavy cap. Nie, Jezu, nawet nie przeczytam tego. Ła, zostaw, nie morduj mnie. Dobra, zostawię sobie broń specjalną na później. Najważniejsze, żeby to mi już nie działało. Hopa! Kolejny mądruś. Czym bardziej lamię, tym gorzej. O! Co on tam kombinuje? Ile tych dział masz? Oszalałeś? Pierniczony. Zepsuj to i idziemy stąd. No. Gra. Nie mów, że z tyłu jakieś dziadostwo masz do rozwalenia. No powtórka, no Boże. Na cholerę się kręcisz w kółko. No i teraz weź. No zarąbiście. No to co? 5 sekund. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Wow, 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 wow. Rozchrzeń to w cholerę. To mnie nie stresuje. Uff. Ciarki mi przeszły po plecach. Lubię pracować z maszynami, ale to mnie przeraża. No i co tutaj? Jakie działka to? Błagam, niech to się nie rozpieprza wszystko na mnie. Co z tym fantem zrobić, co go mam na myśli? Rzuca mi jakiś, nie wiem, koksownik to jest. Puh, dawaj go. Jeszcze raz.
A niech cię szlak trafi. Dobra, z tym mamy spokój. Żeby tylko wszystko ładnie trafiało i będzie gitara. Mam nadzieję, że mnie nie trafisz. Ach ty. Następny. Zepsuj to dziadostwo w cholerę. Ma. Następny. Kręć się, kręć, przyjacielu. Dobra, tutaj zrobimy to tak. Parę sekundek do przodu. Okidoki. Dopóki jest zamknięte, to wszystko śmiesznie wygląda. To jest dopiero połowa bossa, do cholery. Dobra. Wszystko śmiesznie. 30 sekund. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Zszycie mu schodzi, tyle dobrze. Matko boska. Weź to zepsuj. Ha! 3 kredyty. Będzie długi dzień. Dobra. Zepsuj, gra. Następny. Oki. Szybciutko. Bez takich. Wężyki. Dobra. Na razie mam to zbugowane na tyle, że mogę to przejść bez trafienia. Już się wracamy do normy. Znaczy już wracamy do normy. 5 sekund różnicy. Dobra, następny. Teraz ty będziesz mnie stresował? Najwyżej rzucę tą bombkę, ale to... A, jedź z tym. Teraz, żeby tylko nie oberwać. Szlak by cię trafił. Teraz ty.
Pieprzona wyrzutnia. Okej. Teraz z tobą. Mam 40 sekund. Uda się? Otwarty. Na możliwości. Jedziemy. Poszło. Uff, ciężki boss. Ciężki boss, moi drodzy. Punkty. Hit. Kontynuacji 6. E, czyli ewentualnie mogę iść do domu. Dobra, trzymajcie się, czołem, cześć i do następnego. Pa, pa. Mam nadzieję, że wam się podobało.